Debatą zainaugurowano pracę nad wypracowaniem kierunków rozwoju oświaty w gminie Rytwiany. Uczestnicy projektu EDU Kompas pracowali w zespołach. Efektem ich czwartkowej pracy będzie opracowanie stanu, w jakim obecnie jest gminna oświata. Raport z projektu ujrzy światło dzienne w listopadzie.
Debata o oświacie, o kierunku rozwoju oświaty w gminie Rytwiany, ona jest bardzo ważna. Chcemy poprzez tą debatę, w której uczestniczą uczniowie, rodzice, nauczyciele, przedstawiciele organu prowadzącego, z jednej strony zapoznać się z pewnymi brakami, deficytami, które występują z pewnością w poszczególnych grupach, które wcześniej wymieniłem. Chcemy również poznać kierunki rozwoju, obszary, tak aby uczynić edukację w gminie Rytwiany bardziej efektywną, edukację nastawioną właśnie na zaspokojenie potrzeb uczniów, nauczycieli, rodziców i również organu prowadzącego.
Projekt EDU Kompas składa się z kilku etapów. Pierwszy odbył się w czwartkowe popołudnie.
Następnym etapem będzie diagnoza potrzeb rozwojowych nauczycieli, czyli nauczyciele będą mieli ankiety do wypełnienia, w których odpowiedzą na pytanie, w jakich kierunkach się chcą rozwijać, jakie kompetencje swoje rozwijać. Następnie odbędzie się cykl szkoleń, to będą szkolenia i stacjonarne, i wykłady, i warsztaty, takie, które będą w oparciu o tą diagnozę przygotowane. I następnie będzie takie jeszcze jedno spotkanie w listopadzie na zakończenie projektu, na podsumowanie, wyciągnięcie wniosków.
Głównym celem projektu jest podniesienie poziomu edukacji.
Podniesienie poziomu edukacji, tak, budowanie na mocnych stronach, poszukiwanie tych obszarów, które trzeba rozwijać.
Nie tylko wójt, ale także wszyscy uczestnicy spotkania nie mieli wątpliwości, że debata jest potrzebna.
Szkoła jest instytucją uczącą się ciągle i stale. Pracownicy, czy to kadra zarządzająca, czy nauczyciele, łącznie z uczniami, rodzicami, to są te podmioty, które też stale w tej szkole się uczą każdego dnia. Proces dydaktyczny, kontakt bezpośredni z uczniem wyzwala tę potrzebę, także każde takie spotkanie, czy to w ramach projektu, taki jak ten, czy z własnej inicjatywy, bo gdzieś tam jedziemy na kurs kwalifikacyjny, na szkolenie, jest niezbędną rzeczą do ułatwienia sobie pracy, poznania nowości i jakichś dodatkowych rozwiązań, które na ten moment są konieczne.
Postęp w każdej dziedzinie wymusza zmiany. Oświata musi na nie reagować na bieżąco.
W galopującym świecie, szczególnie w tym czasie, kiedy technologie gwałtownie się rozwijają, Dzisiejsi uczniowie najprawdopodobniej po części będą pracować w zawodach, które jeszcze nie są określone, nie są wymyślone i wynalezione.
Od lat oświata jest mniej lub bardziej udanie reformowana. Mimo zmian szkoły borykają się z problemami i co najgorsze, często są pozostawiane same sobie, a dzieci traktują naukę jak przykry obowiązek.
Żyjemy w czasach niełatwych, żyjemy w czasach szybkich, żyjemy w czasach, które powodują, że jesteśmy osaczeni tak wieloma sprawami, że szkoła staje się dla tych dzieci naprawdę nieatrakcyjna. I przez to, że taka się staje, te problemy się narastają. Niestety motywacja dzieci w dzisiejszym świecie jest minimalna. Dla dzieci szkoła raczej nie jest atrakcyjna, raczej jest obowiązkiem przykrym.
Najbardziej zainteresowani kształceniem na wysokim poziomie powinni być rodzice, uważa wójt Forkasiewicz. Rzeczywiście, rodzice burzliwie debatowali.
Rodzicom najbardziej powinno zależeć na dobru ich dzieci, na dobru rozumianym jako osiągnięcie jak najlepszego wykształcenia, czyli stąd aby osiągnąć to dobre wykształcenie, ważna jest podstawa, czyli bardzo dobre przedszkole, bardzo dobra szkoła podstawowa. To jest ten fundament, na którym buduje się przyszłość każdego młodego człowieka.
Przy jednym ze stolików pracowali uczniowie. Młodym ludziom taka forma zajęć podobała się. Jednym z zadań, jakie mieli do wykonania, było udzielenie odpowiedzi na pytanie, co szkoła powinna przestać robić.
Na przykład porównywać uczniów między sobą.
Co jeszcze?
Stawiać oceny za egzaminy.
Bagatelizować problemy młodzieży.
Bagatelizować nie powinno, tak?
Nie powinno się.
Nie powinno.
Nie powinno się robić. A porównywać uczniów, jak to rozumiecie?
Że jeden jest lepszy, a drugi jest gorszy, to nie powinni tak robić. Że jak jeden rozumie lepiej matematykę, to drugi nie musi rozumieć tak samo jak on.
No, co tam jeszcze macie?
Na przykład że powinny przestać obciążać niepotrzebnie plecaki.
Czyli co, za ciężkie plecaki macie?
Tak.
Za dużo książek trzeba nosić? Nie ma takiej możliwości, żeby podręczniki były w szkole?
No właśnie niezbyt u nas.
No co jeszcze tam macie?
Na przykład przestać nakazywać, jak się ubierać, bo każdy powinien wyrażać siebie jednak.
Na koniec, jako były belfer, muszę pochwalić wójta Forkasiewicza za wiedzę na temat edukacji. Forkasiewicz należy do wąskiego grona samorządowców, którzy wiedzą, czym i jak ważne są kompetencje kluczowe w edukacji. Trzeba dodać, że nigdy nie był nauczycielem.
Nie, nie byłem nauczycielem, ale to jest już ten okres, kiedy pełniłem funkcję wójta gminy Rytwiany, która nierozerwalnie jest związana z edukacją w gminie, z rozwojem tej edukacji. Stąd nie tylko nauczyciele, nie tylko dyrektorzy szkół, ale również przedstawiciele organu prowadzącego, jak wójt czy radni jako członkowie Komisji Edukacji, no musieli zapoznać się z kompetencjami kluczowymi.
Jerzy Strzyż, STV Info.